Ona już chyba więcej nie weźmie, bo to niedobre.
Wikula, to jest niedobre! Wikulek! Przecież to jest ostre, niedobre!
Nie wyciągaj chusteczek. A najpierw delikatnie wsadziła rączkę i nie wzięła.
<laughs> Się częstuję pełną gębą, bo...
Ona to zaraz wysypie. Betuj.
Nie, bo chciała włożyć łapkę, ale zobacz, jak się zamknęła paczka.
Matko kochana.
Niedobre, mama mówiła, że to niedobre jest. To jest ciasteczko, to sobie wyjmij przynajmniej.
Kurwa, no tak to zajebania.
Wikulek! Wikusia! Wikula, co masz? Poczęstowałaś się ciasteczkiem, tak?
Próbowaj babci dasz. Dobre.
Tato, czy widziałeś, co nasze dziecko wyprawia?
Mhm.
Najpierw się najadła chipsów, a teraz się ciastkiem <laughs> poczęstowała. Ale jedno masz jeszcze, zostaw drugie. Masz ciasteczko, zjadaj.
Ale spróbuj, czy dobre.
Twarde trochę, co? Bo to zęby trzeba mieć do takich ciastek. Ona chce chusteczkę, żeby sobie buzię wytrzeć, bo się ubrudziła, nie widzisz?
Żeby się najeść tych chusteczek.
Dobra, może już masz to ciastko i może idź do łóżeczka swojego, co?
Spróbuj, mama. Czy dobre?
Dobra, ja idę od was.
Zrób babci papa.
Papa kupę ma, przewin ją. O, ona już znalazła.